Hej! Etap rekrutacji do szkół może sprawiać pewne problemy.
Dlatego dzisiaj przedstawimy Wam ten proces.
W kilku prostych krokach. Jeśli kandydujesz do klasy pierwszej A, B, C, D lub F, to
O klasie E powiemy osobno.
Od dwunastego maja do dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku do godziny piętnastej. Musisz złożyć wniosek o przyjęcie do szkoły. Możesz go uzyskać ze strony śląskie edu kropka com kropka p l. Musi być on wypełniony wszystkimi danymi Twoimi i rodziców lub opiekunów prawnych i podpisany przez jednego rodzica lub opiekuna prawnego. Listę preferencji szkół i klas wypełnij w kolejności największego zainteresowania. To znaczy, na pierwszym miejscu umieść szkołę i klasę, na której najbardziej Ci zależy.
Możesz wybrać trzy szkoły podlegające pod dany organ prowadzący, a w każdej ze szkół dowolną liczbę klas.
Przynieś także dokumenty potwierdzające spełnienia kryteriów ex aequo. Mają one znaczenie tylko przy równorzędnej liczbie punktów.
Wszystko umieść w przezroczystej koszulce.
Od dwudziestego siódmego czerwca do czternastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku do godziny piętnastej. Przynieś kopię świadectwa ukończenia szkoły podstawowej oraz kopię wyników egzaminu ósmoklasisty.
Także w tym terminie masz prawo do złożenia nowego wniosku z uwagi na zmianę szkół, do których kandydujesz. Zmieniony wniosek musisz złożyć w ten sam sposób, w jaki złożyłeś poprzedni.
siedemnastego lipca możesz sprawdzić, czy zostałeś zakwalifikowany do wybranej klasy na stronie śląski edu kropka com kropka p l lub w naszej szkole.
Od siedemnastego lipca do dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego do godziny piętnastej dostarcz do szkoły, do której jesteś zakwalifikowany, oryginał świadectwa ukończenia szkoły podstawowej,
Oryginał zaświadczenia o szczegółowych wynikach z egzaminu ósmoklasisty.
kwestionariusz, który będzie dostępny na stronie w tym etapie rekrutacji. Oraz podpisane zdjęcia.
dwudziestego trzeciego lipca do godziny czternastej sprawdź na stronie śląski edu kropka com kropka p l, czy jesteś przyjęty oraz czy są wolne miejsca do poszczególnych klas.
Trzymamy kciuki!
Mamy nadzieję, że się dostaniecie.
Do zobaczenia we wrześniu! Powodzenia!